Tak właściwie to się odchudzałam od dziecka. Jak byłam w gimnazjum, to mnie przezywano, że jestem gruba, że mam duże pośladki, że, że mam wielkie uda. No źle się czułam ze swoim ciałem i chyba też dlatego poszłam na studia dietetyczne, a później na kursy trenera personalnego, bo ja po prostu chciałam wiedzieć wszystko o odchudzaniu. E, wszystko chciałam wiedzieć o tym, co zrobić, żeby dobrze wyglądać, bo pamiętam, jak okropnie się czułam, kiedy, nie wiem, wstydziłam się wyjść na siłownię w kolorowych leginsach, bo myślałam, że te leginsy powiększą mi nogi i będę wyglądała jeszcze gorzej. Ja przez wiele lat myślałam, że jak będę chuda, to będę szczęśliwa. I jak teraz oglądam swoje zdjęcia z tego momentu, kiedy byłam najchudsza w swoim życiu, to na twarzy tam jest jedna wielka męka i taki przeogromny smutek, że jak oglądam te zdjęcia, to sobie myślę, że mi po prostu szkoda tej dziewczyny ze zdjęć. Jest mi taki po prostu bardzo, bardzo szkoda, bo mm, ona była w jakimś takim dziwnym miejscu, które prowadziło tak naprawdę donikąd, bo w zamian za to, że psułaś swoje zdrowie, dostawałaś tylko plastikowy medal, nic nie znaczący tak naprawdę, nie? W dwa tysiące szesnastym roku ostatni raz stałam na scenie Bikini Fitness. Smarowałyśmy się takimi specjalnymi bronzerami, żeby było widać jeszcze bardziej definicję mięśnia. I dieta jest bardzo restrykcyjna. Ja byłam tak zafiksowana na punkcie przygotowań do tych zawodów, że ważyłam każde ziarenko ryżu, ważyłam każdy mililitr oliwy. Jak na przykład zjadłam odrobinkę za dużo, powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści gramów ryżu za dużo, to od razu jechałam na siłownię, żeby zrobić dodatkowe cardio, żeby tylko to przepalić, żeby nie okazało się, że teraz nagle od tej ilości znikomej jedzenia przytyję. Ja widziałam tylko ten swój cel, nie zwracałam uwagi na to, że to mnie prowadzi w jakieś złe miejsca. Moja rodzina mi mówiła, że źle wyglądasz, przyjaciółki mi mówiły, że zaczynasz źle wyglądać. I jak ktoś mi mówił na przykład, że już nie wyglądasz dobrze, że już jesteś za chuda, że coś jest nie tak, to ja sobie myślałam, aha, okej, zazdrościsz mi, no bo mi się udało, a tobie nie, ty, ty, ty nadal nie możesz schudnąć, więc to już były zaburzenia odżywiania. Ja y, nie chciałam na przykład iść do babci, bo wiedziałam, że tam będą naleśniki, więc ja już tych naleśników nie mogłam zjeść i brałam ze sobą, nie wiem, pudełeczko z jedzeniem i tam była owsianka, czy tam kurczak z ryżem, czy cokolwiek. Nie miałam ochoty na żadne spotkania ze znajomymi, bo to też wiązało się z jedzeniem. I moje życie kręciło się tylko dookoła jedzenia. To jedzenie to nawet nie musiało być smaczne. Ważne, żeby było zważone, to było najważniejsze. I dookoła siłowni.
I nie wiem w ogóle, czemu te zawody nazywają się fitness, bo mi fitness kojarzy się z czymś zdrowym, a te zawody nie są zdrowe, bo one właśnie też polegają na porównywaniu się. I porównywanie jednej kobiety do drugiej, które stoją na scenie, teraz wydaje mi się w ogóle jakieś abstrakcyjne, że ja dałam się w to wciągnąć i żyłam mm, tym przez w sumie kilka lat. Ta moja zajawka do tego, żeby super wyglądać, te zawody sylwetkowe, doprowadziły do tego, że to moje zdrowie się zepsuło. Po ostatnich zawodach em, straciłam miesiączkę, miałam ogromne problemy z hormonami i chyba pierwszy raz w życiu miałam tak ogromne kompleksy i cały czas, gdy patrzyłam w lustro, mówiłam sobie, że jestem gruba. Mm, zaczęłam od tego, że zrobiłam wyniki badań. W tych wynikach wyszło, że moja tarczyca bardzo słabo funkcjonuje. I zaczęłam pod wyniki badań dobierać dietę i suplementację. Zaczęłam jeść więcej produktów odżywczych, urozmaiciłam tą dietę jeszcze bardziej. Nie był to już tylko kurczak, ryż. Zaczęłam e, łykać więcej suplementów typu witamina D, omega trzy, e, białeczko przed treningiem. Przez to, że właśnie miałam ogromne problemy ze snem, wybudzałam się w nocy, e, źle się regenerowałam, to później nie miałam siły na treningu. I teraz mam całą swoją rutynę przed snem i staram się o dwudziestej pierwszej już mieć wyłączony telefon. Nie wnoszę telefonu do sypialni. Łykam Rest Me, które też pomaga mi fajnie e, się uspokoić i wychillować. I jak myślę o sobie sprzed tych kilku lat, to mam wrażenie, że ja bardzo siebie nie kochałam, bardzo siebie nie lubiłam. A teraz staram się siebie kochać i akceptować. Bardzo w postrzeganiu siebie pomogło mi to, że patrzę na siebie jak na najlepszą przyjaciółkę. I na przykład jak mam taki gorszy dzień i patrzę w lustro i dobra, ten brzuch mi odstaje, no bo na przykład mam okres albo gorzej się czuję czy coś i patrzę na siebie i stara ja chcę powiedzieć, o ty grubasko albo coś takiego, to nagle nowa ja mówi, czy byś tak powiedziała do swojej najlepszej przyjaciółki? I mam takie, w życiu bym tak do niej nie powiedziała, no bo kocham moją przyjaciółkę i, i w życiu bym brzydko do niej nie powiedziała. A jeśli ja sama ze sobą się przyjaźnię, jestem swoją przyjaciółką i sama ze sobą będę do końca życia, to ja chcę o tą moją wewnętrzną przyjaciółkę o mnie dbać najbardziej jak się da, czyli zdrowo się odżywiam, biorę suplementy, trenuję i robię wszystko, żeby czuć się jak najlepiej.